Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. No i cóż, udajemy się teraz do ruin szpitala psychiatrycznego,
Wiedźminie, nie zostałbyś na stałe w Bindudze?
którym to podobno straszy. Znaczy, jest to przeklęte miejsce w każdym razie. I cóż, gdzie on jest? To jest pytanie. I dobra. Musimy iść na tą stronę mniej więcej po prostu i powinniśmy trafić. I cóż, przeszukamy sobie te ruiny. Zobaczymy, co w nich znajdziemy. I cóż. Ewentualnie odczynimy jakąś klątwę, coś. Podobno jacyś ludzie tam zaginęli też. Tak więc wejdziemy w pułapkę. <laughs> Nie, pułapki to po prostu moje nemezis w tej grze.
Pomoc! Nareszcie! Myślałem, że już po mnie.
Co ci jest?
Mnie nic, ale mój przyjaciel został w tym przeklętym szpitalu.
Cedric mówił, że dwóch ludzi zaginęło w okolicach spalonego dworu.
Nazywam się Rupert Brandhuber. Jestem medykiem z Aedirn. Wraz z przyjacielem poszukujemy bardzo rzadkich okazów ziół.
To nie najlepsze miejsce na zbieranie ziółek.
Ostrzegali nas, ale nie posłuchaliśmy. Doszliśmy do zgliszczy. Ziół ani śladu, ale na dole coś było. Coś szkaradnego. Mnie się udało uciec, ale Gridley... Co to? Słyszysz? To pies Gridleya. Czujesz? Coś się zbliża. Ratuj!
Co się zbliża? O!
Zaraza.
Nekery. No! I po ulepszeniu tej klingi da się walczyć. No. To było tyle. Pokonaj nekery i wejdź do ruin szpitala. Okej. Tylko chciałbym przeszukać się od razu. Chodźmy. Fuck! Fuck! Okej. Miejsce mocy sobie uaktywniliśmy. I tutaj mamy jeszcze nekery. No.
Dobra. Cudownie. Pies został zagryziony. No cóż. No zbierzmy ich... Boże. Brakło mi słowa. Znowu. No cóż, mniejsza o to, wejdźmy tutaj.
Nie chcieli tego robić. Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość.
Okej. <laughs> No cóż. Chodźmy. Mamy ducha Nilfgaardczyka. Zeskocz. I co tutaj? Przestęp. Skrzynia. Akta szpitala. Zobaczmy je sobie. Nie mogę. To muszę. Karta choroby pacjenta 71. Pacjent zachorował na dyzenterię. Nie ma już dla niego nadziei. Nakazałem odizolowanie i modły w jego intencji. Postanowiłem również zwiększyć dawkę moich ziół. Nawiasem mówiąc, zdaje mi się, że owszem leczą, ale i rozwiązują języki. Dobra. I mam upiory.
Zdychaj.
Czy ja mam jakiś olej przeciw upiorom? Takie moje pytanie. Czy mam coś przeciwko upiorom? Mam. Dobra, no to sobie nałóżmy na srebrny miecz. Powinno być łatwiej. I łykniemy sobie też jaskółkę. Na wszelki wypadek może. Weźmiemy sobie jaskółkę, bo ja jestem zdolny, jak wiecie. Mogę umrzeć. <laughs> I to dosyć szybko. Tak więc na wszelki wypadek Łykniemy to sobie. Nie zaszkodzi. Jak będziemy potrzebować nowych, to zawsze się zrobi. I cóż, chodźmy dalej. Oho.
Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
No okej. Dobra, tam jest zablokowany, tak więc chodźmy tędy. Boże. Chwila, zablokowany tu jest? Nie, dobra.
Nie będę igrał z ogniem.
No, lepiej nie.
12 stolec pyłu, gorączka, drgawki, rozszerzone źrenice.
Dobra.
Boli! Boli!
Okej. Dobra. O! Z lekka przerażające miejsce. I mam upiory.
Ale jesteś brzydki.
Uff. Dobra. Załatwione. I skrzynka z kolejnymi aktami z szpitala. Zobaczmy. No mamy też kolejny kordeas, który jest gorszy od naszego. I akta szpitala 1. O, kobieta wykazuje silne objawy schizofrenii. Chroniąc jej urodę, zdecydowałem się zrezygnować z terapii rozpaloną obręczą, obstając tylko przy ziołach w zwiększonej dawce. Ze względu na ataki agresji nakazałem skuć pacjentkę łańcuchami. Malunki, które wykonuje na ścianach, do analizy. No dobra. Będziemy mieli chyba opisy kolejnych pacjentów. Tutaj.
Bardzo boli.
I chodźmy sobie tędy.
Błagam, pomóż, daj leki.
Zasługują na cierpienie!
Bardzo boli.
Kto?
Błagam, pomóż, daj leki. Tak bardzo boli.
Obejrzyj.
Błagam, pomóż, daj leki.
To te malunki, czy co innego? Dobra, mniejsza. Chodźmy.
Ruszę się, pełznie do mnie.
I mamy naszego.
Zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy. Może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Precz stąd!
Mówisz? No dobra. <clears throat> Tak więc... No cóż, rozejrzyjmy się tutaj. Tutaj. O, tutaj mamy cele i mamy... Oreny.
Cokolwiek się wydarzyło, zrobiło wrażenie nawet na obłąkanych.
Dobra. To tutaj w takim razie. Save. Jeszcze coś na mnie skoczy. I skoczyło.
Cholerny potwory.
Okej. Jeden załatwiony. Ojej. Dobra. Padł? Teraz padł. Uff, dobra. I szczątki. Mutagen zasięgu. Okej, a ty? Ty nic nie zostawiłeś. Skrzynka jest, akta szpitala 2. Oraz lekarstwo dla Gridleya. Bierzemy. I chcę sobie zobaczyć jeszcze to. Karta pacjenta 15. Pacjent uporczywie snuje urojenia, podtrzymuje, że został porwany przez dziki gon. Snuje fantazję o świecie, w którym doszło do masowego ludobójstwa, w którym po grobach ludzi spacerują jednorożce. Innym razem fantazje dotyczą pysznych elfich ogrodów. Pacjent utrzymuje ponadto, że gdy rok temu wyrwał się z niewoli gonu i wrócił, w naszym świecie minęło tak wiele lat, że oglądał groby swoich dzieci. No, mniej więcej tak to mogło wyglądać. Tak. No cóż, dobra, nie będę może spoilerował. Karta choroby pacjenta 19. Pacjent z długim stażem, najstarszy z żyjących rezydentów, po nieudanej terapii z zimną wodą nie rokuje nadziei. Nakazałem skucie łańcuchami, zmniejszenie racji żywności, żeby odebrać chorobie siły i ograniczyć zachowania autodestruktywne. Zacząłem podawać zioła. Okej, dobra.
Chodźmy z powrotem do naszego Gridleya.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
Tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
Byliśmy edylińskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów. Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób. W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przesłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie. Może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
Brać stąd! Brać stąd!
No dobra.
Zostaw mnie!
Chodźmy tutaj do niego. Dzień dobry.
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
No dobra. W takim razie zmykamy stąd.
Precz stąd!
Musimy znaleźć sposób na odcięcie klątwy.
Bardzo boli.
I...
Pomóż. Daj leki.
I co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Raczej nie chcę ich zabijać.
Gridley! Żyjesz! Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
Duch chce waszej śmierci.
To mściwy duch. Przyciągnął was na miejsce zbrodni. Zdejmie klątwę w zamian za was.
Na bogów, chyba nie będziesz mu pomagał.
Upiór żąda waszych serc i oczu.
Musisz go oszukać. Na pewno jest jakiś sposób.
Mógłbym wyjąć serca z ciał nekerów. Rzecz w tym, że nadal nie wiem, czy warto.
Wiedźminie, błagam, zdobądź świńskie oczy i serca u rzeźnika. Cokolwiek. Nie poślesz nas chyba na okrutną śmierć.
Świńskie serca. Coś w tym jest.
Okej. Dobra. W takim razie myślę, że pójdziemy sobie do rzeźnika, ponieważ raczej na oczy nekerów się nie nabierze. Coś tak czuję. Tak więc lecimy do Flotsam, czym prędzej. I zdobędziemy te świńskie oczy i serca rzeźnika. <clears throat> Może się na to nabierze, może nie. Warto spróbować. Jak będzie trzeba, to go zarąbiemy. <laughs> Po prostu. Ale w każdym razie chodźmy do Flotsam. Tutaj jest chyba jedno wejście.
Powinno gdzieś być. Gdzieś tu powinna być brama. I jest brama, cudownie. Tak więc wejdźmy tu. <clears throat> I zobaczymy. Tutaj jest rzeźnik, świetnie.
Zgłodniałeś? Mam świeżutkie mięso. Wczoraj szlachtowałem młode wieprzki. Jest jeszcze wół i dziczyzna od elfów. Nigdzie nie dostaniesz lepszego mięsiwa.
Potrzebuję dwóch świńskich serc i dwóch par oczu.
Na co ci to?
Dla głodnych i potrzebujących.
Racja, nie moja sprawa. Ludzie różne rzeczy gadają o Wiedźminach.
Większość to prawda.
W porządku? Dwa serca i dwie pary oczu. Nie chcę już nic wiedzieć.
<laughs> A, serce i oczy świni. Bierzemy. <laughs> Dobra. Tak a więc, no cóż, wracamy sobie do naszego upiora i zobaczymy, jak z nim będzie. W ogóle... Pewnie ktoś będzie mi pisał, że to zniszczyć. Czy coś to daje? Doświadczenia wpadło trochę, okej. Bo tak właśnie... <clears throat> Kiedyś na jednym filmie z Wiedźmina widziałem, jak ktoś to niszczył. Dobra, wiecie kto, ale nie będę robił reklamy. Ha. Reklamy jest. <laughs> Jasne, nie, dobra. Mniejsza o to. <laughs> Idziemy. I to nie tędy. Trzeba tędy pójść. Zaraz wlezę w jakąś pułapkę pewnie, znając mnie i moje szczęście. Nie no, pułapki to po prostu takie moje nemezis niesamowite, że... Dobra. W każdym razie. Mam wejście. I chodźmy. I tu mamy skrót do upiora.
Wróciłeś.
Mam serca i oczy. A teraz przysięgaj. Gdy dam ci to, co przyniosłem, uwolnisz to miejsce.
Nie tak szybko, czarowniku.
Albo dotrzymasz słowa, albo twoja zemsta nigdy nie zostanie zaspokojona.
Zaufam ci. Niech cienie wrócą w ciemność, niech szaleństwo znajdzie ukojenie, niech to, co umarło, zostanie pogrzebane. Zrzekam się władzy nad tym miejscem. A teraz daj mi coś przyniósł. Jesteś głupcem! Nie można oszukać umarłych. Chciałeś obrabować mnie z mojej zemsty, więc podzielisz los tamtych złodziei!
Ups.
Zaraza.
A! Ogień. Szyb. Dobra, mocny nie jest. No raczej słaby. No chodź tu. <laughs> Dobra, nie udało się go nabrać, niestety. <laughs> Ale go zasiekliśmy. Akta szpitala? Okej. I tutaj mamy jeszcze kolejne akta szpitala. Ekwipunek zobaczmy. O, rysunki pacjentki potwierdzają hipotezę o schizofrenii, bijące z nich okrucieństwo bez wątpienia ma źródło wydarzenia z dzieciństwa. Silna trauma, ustalić i dominująca matka skrzywiły umysł tego biednego stworzenia. Pacjentka zostanie skierowana na zabiegi. Postanowiłem zwiększyć jej też dawkę mojej mieszanki ziół. Zdaje mi się, że oprócz skutków leczniczych wyzwalają one w ludziach prawdę, a prawda nas wyzwoli. Tak, dobra. Chodźmy stąd. Teraz wyłudzimy zapłatę od tych. Chciałbym tu wejść. Dziękuję. Tędy nie wejdziemy, musimy naokoło. I chyba tędy. Jakoś ten, coś, chwila. Gubiłem się. Tak, tędy. Okej. No to wychodzimy. I pogadajmy z nimi.
Zniszczyłem ducha nilfgaardzkiego żołnierza.
Dzięki ci, Wiedźminie.
O, idźcie sobie.
Ruiny są bezpieczne, a teraz precz mi z oczu.
Ale...
Precz mi z oczu.
Mhm. Dobra. Wykonaliśmy zadanie. Mogliśmy ich ukarać, ale już mniejsza. Oto. I cóż. Myślę, że w tym też miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku myślę, że udamy się na Endriagi. I no cóż. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!